Tutaj pod stoliczkiem mam takie y, koszyczki w kolorze takim srebrnym i tutaj zaraz Wam pokażę, co się tu znajduje. Tutaj na przykład mam tutaj taki koszyczek, ja sobie go wyciągnę. Tu mam róże, rozświetlacz na przykład z Maca, ten Soft and Gentle. Tu mam takie y, paskowy rozświetlacz i paskowy z bronzer z Wibo. Fajne, ale z bronzerem można przesadzić, bo on ma takie, zobaczcie, takie różowe kolory też, takie różowe, no właściwie to jest taki rdzawo-czerwony. Można z nim przesadzić, więc trzeba uważać, a dodatkowo jest nabłyszczający, więc tym bardziej trzeba uważać. Tu mam ten drugi rozświetlacz z Lovely Gold, też jest trochę ściorany, że tak brzydko powiem. Jakieś tam, o, te też są godne polecenia, te wypiekane róże z Makeup Revolution. Jakiś tam z Essence, wiecie, takie, takie, takie. To mam z Wibo też i ten do konturowania puder z N Y Xa w kolorze taupe. Tak, tutaj idąc dalej mam swoje paletki. Freedom Makeup, o, nam się tu odbija coś. O, od koszyczka i od światła. Freedom Makeup, Makeup Academy, tu mam tą z Wibo neutralną i mnóstwo paletek Makeup Revolution, w sensie mnóstwo. Nie, że jakoś tego mega tak dużo nie ma znowu. To jest na przykład Neutrals kontra Neutrals. Te czekoladki, ta Vice jest super też. Tutaj mamy na przykład Flawless Matte. E, idąc dalej, to jest Eyes Like Angels, taka bardziej kolorowa. Następna czekoladka to jest akurat ta Death, Death by Chocolate. Um, tu jest, tu jest, to jest sama Flawless. To tamta była chyba, bo jeszcze będzie Flawless Matte dwa. O, to jest Flawless Matte dwa, też bardzo ładne kolory. Mam dwa glam boxy, w których mam cienie pojedyncze. To Wam też kiedyś mogę filmik nakręcić o tym, jeśli byście oczywiście chciały. W ogóle jak będziecie chciały jakieś recenzję któregoś z produktów, to po prostu napiszcie. Tutaj mam akurat jeszcze z Makeup Revolution Golden Sugar tą paletkę. Tu jest chyba Hot Spice? Nie, All About Cream. To są te, no, kremowe po prostu róże, które można też używać jako pomadki, i Sugar and Spice. A tutaj podkłady, które na przykład, zobaczcie, co dorwałam, jestem podjarana normalnie. Catrice H D Liquid Coverage Foundation, będę go testować i zrobię Wam test na żywo. Nie umiem się doczekać, jest zaklejony i czeka tutaj dzielnie na test, ale czekam, aż się zrobi troszkę chłodniej, bo no w trzydziestu stopniach to mało co przetrwa niestety. Tu jest ten z Ingrid doktor Makeup, yy, podobny do tego właśnie, który też ma mieć wysokie krycie i też ma taką pipetkę.
Tutaj mam na takie lżejsze makijaże rozświetlający podkład z Bell, ale to raczej będę dodawać do jakichś tam kamuflaży i takich rzeczy, żeby sobie to rozrzedzić. Um, to było to? Nie, to jest ten doktor Makeup. I tutaj mam świetną rzecz, świetną, najlepszą na świecie, czyli biały podkład, który zamówiłam sobie na Allegro ze Stargazera. Na Allegro albo na Minty Shop, nie wiem, teraz podlinkuję Wam. Biały podkład, on jest z taką szpatułką i to, ten podkład nie zmienia właściwości podkładu, jeżeli dodajecie na przykład, jeżeli macie jakiś za ciemny podkład i dodacie tego troszkę, to on nie zmienia właściwości tego podkładu, do którego go dodałyście i to jest super. Ale możecie sobie rozjaśnić. Jak dla mnie to jest super opcja, bo ja przeważnie mam za ciemne te podkłady, jednak mimo naj-, kupowania najjaśniejszych kolorów, więc dla mnie to jest super opcja. Koszt to było chyba jakieś około dwadzieścia złotych mi się wydaje. No podlinkuję, to będziecie widzieć, ale to, to serdecznie każdemu polecam, to jest super sprawa. Szkoda, że tak późno na to wpadłam. No. W kolejnej tutaj, w tym kolejnym koszyczku mam wszystkie pomadki, które posiadam. Jak widzicie, no dla jednych dużo, dla drugich mało. Jakieś tam te pomadka z Kobo, muszę je widzieć, dlatego ich nie dawałam, już nie organizowałam żadnych koszyczki inne. Tu mam znowu Makeup Revolution, tu mam na przykład z N Y Xa te super takie Soft Matte Lip Cream. To mam akurat na przykład kolor, uuu, nie chcę się sfokusować, Copenhagen C dwadzieścia, mam jeszcze dwadzieścia, o tu jest dwadzieścia jeden, Transylwania. No różne różniaste, jakieś błyszczyki, to jest wszystko, co posiadam generalnie. Tutaj mam jeszcze próbki sobie zamówiłam, to Wam u góry tu pokażę. Próbki Skin siedemdziesiąt dziewięć, tych B B kremów. Każdy kolor jest do czego innego, do innego rodzaju skóry. Sobie też potestuję, to Wam, jak mi się coś spodoba, to Wam dam znać. Mam i różowy, i ten taki o, ten srebrny, gdzieś tam jeszcze był ten granatowy. Kilka tych próbek sobie mam i będę je testować. Tak, tutaj w tym ostatnim koszyczku to jest generalnie akcesoria są do nagrywania. Tu mam tubę jeszcze do pędzli, jak gdzieś wyjeżdżam, aparat, statywy, kosmetyczki, takie rzeczy na wyjazd, ładowarki. No i tutaj nie ma nic ciekawego. A teraz Was przeniosę do drugiego koszyczka. I tutaj znowu mamy rzeczy do konturowania, róże, rozświetlacze. Tutaj na przykład jest ten puder z Rimmela Lasting Finish, który można nakładać na mokro i na sucho. I, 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 i rozświetlacz, też super rozświetlacz z Wibo Diamond Illuminator, Illuminator, nie wiem jak się to mówi. Tutaj jest ten by Paula Krupińska, Paulina Krupińska, też z Wibo, ten drugi też fajny, ale ten już ma drobinki. Tutaj mam taki róż też, który mi się tam chyba nie zmieścił, z Golden Road, wypiekany, fajny kolor. Tutaj mam z Wibo te takie, wiecie, wypiekane róż i bronzer. I tutaj też mam chyba drugą wersję jeszcze, tak, róż i bronzer, nie, to jest róż i ro-, fu, bronzer i rozświetlacz.
Um, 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 um. Tutaj mam ten puder z Ecocery, leży sobie, bo mi się chwilowo znudził, więc sobie go tutaj dałam na razie. E, to jest ten fajny puder brązujący, nie do konturowania, brązujący z Kobo, bo on ma taki, ja wam pokażę, jaki to ma kolor. O, widzicie? Taki cieplejszy i on ma drobinki. Ale fajnie się nim ociepla twarz generalnie. E, następnie puder mineralny, to jest akurat rozświetlający. Mm, to jest puder rozświetlający z Terakoty z Golden Rose sto osiem. Shimmer Highlighter. Bardzo ładny, podoba mi się efekt, jaki daje. Tu mam taką też ciekawostkę, Paese, puder rozświetlający. Illuminating Powder, tylko że on się bardzo świeci. Ja bym go raczej bardziej dała albo do takiego bardzo, bardzo rozświetlonego looku, albo do, na szczyty kości policzkowych, inaczej nie. Tutaj mam puder też z My Secret, bardzo go lubię też, brązu-, brązujący i do konturowania super się sprawdza. Tu mam też taką ciekawostkę, to się daje przed, przed, pod, pod podkład jakby i to ma, to ma znowu te cztery kolory, ma za zadanie, za zadanie wyrównywać kolor cery, a na, dany na podkład daje taki lekko rozświetlający efekt, bo to przetestowałam i w tą, i w tą stronę. Tu mam moją ukochaną paletkę do konturowania, o widzicie mnie, juhu. Tu mam ukochaną paletkę do konturowania z Freedom Pro Strobe Palette. Mm, paletkę do konturowania z W siedem, chociaż słyszałam, że oni te składy mają nie za dobre, ale mi się póki co po tym nic nie dzieje, także jestem z tego zadowolona. Tutaj mam zwykłą terakotę w kolorze chyba też zero jeden, tak. To jest taki puder mineralny, właściwie też można się nim przymatowić. Ładny efekt daje i poprawia krycie też. Puder z Kobo to jest ten drugi, to jest ten jaśniejszy, Sahara Sand trzysta osiem. Um, co tu jeszcze mamy? Te duo z Essence do konturowania, chociaż rozświetlacz jest do bani w tym, ale puder brązujący całkiem fajnie. Słynna Mary Lou. Tutaj mam tą terakotę w numerze zero cztery, którą używa też Maxineczka jako bronzer i bardzo ładny jest ten kolor, faktycznie daje taki delikatny efekt. Też wam pokażę. A, też tutaj ten zupełnie tego koloru nie odda kamera. Zupełnie, zupełnie, ale wierzcie mi na słowo, bardzo ładnie wygląda, świeżo na policzkach. Tutaj mam takie perełki z Wibo rozświetlające. Rozświetl-, yy, właściwie to jest różobronzer z W siedem Africa, fajny. I tutaj mam podobny puder z Astora do tego z Rimmela. Yy, też taki, który można na mokro i na sucho nakładać. Jadąc dalej, w koszyczku obok y, tych bronzerów rozświetlaczy są cienie, cienie sypkie. Tutaj mam te takie dwie paletki, o, motylka sobie nakleiłam, jakże piękny jest. Tutaj mam te dwie paletki tych pigmentów wodoodpornych, które jest za sztukę złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. Jestem z nich zadowolona, wam powiem. Teraz sobie zamówiłam jeszcze odcienie bardziej takie czerwone. Mam dwie paletki w kasetkach. Tutaj jeszcze mam pigmenty z Inglota, takie duochromy. To jest bardzo fajna rzecz. To są te duochromy z Glazela. Świetna rzecz. Też mam kilka kolorów tutaj. Te takie jaśniutkie pigmenty z Kobo. To jest na przykład Frosty White. Te takie, co się nadają w kąciki.
Tutaj mam pigment z Vipery, jakiś z My Secret. Tutaj jeszcze mam folię tą z Makeup Revolution, też jest fajna. No i wszystkie ogólnie pigmenty, pigmenty, także to sobie tutaj chowam z powrotem. Jadąc niżej. Tu mam wszystkie cienie, których nie dałam do paletek, bo nie chciałam przekładać. Wszystkie pojedyncze, które posiadam. Godne polecenia, bardzo już Wam powiem, na pewno są te z Freedom Makeup. Nie dość, że mają dobrą pigmentację, na sucho w ogóle, to nałożone na mokro też przepięknie wyglądają. Jako na przykład pojedynczy cień i tylko na przykład rozświetlacz w kącik, super. Mam też kilka kolorów. Ja je kupiłam w Pepco. Nawet ostatnio jakiś był na wyprzedaży. Nie wiem, który to. W każdym razie one około pięć złotych, chyba cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Tu mam, widzicie, kilka kolorów i jestem z nich naprawdę zadowolona. Super są te cienie. W ogóle jak się przykleiłam do tego Freedom Makeup i do Makeup Revolution. Tu mam Golden Rose, taki wypiekany, piękny, biały. Z My Secret, ten Double Effect też są super. Można właśnie na mokro i na sucho. Mam taki bazowy z Makeup Revolution. Takie wiecie, który... O, tu jeszcze czeka jeden na włożenie do paletki. Mm, cień z Golden Rose znowu wypiekany chyba. Oni te wypiekane chyba wycofują teraz, także nie wiem, co będzie na ich miejsce. To też fajne, takie, takie srebro i taka szarość. No, i tutaj jeszcze też wkłady czekają z Kobo. Takie wiecie, letnie w sumie kolory, ale to się kończy, no ale to się wytnie. Dobra, jadąc dalej. Tutaj już mam znowu już takie pierdółki, które mi zostały, których w sumie nie miałam gdzie dać. Yy, bibułki matujące, jakiś jeszcze róż. Aha, tu mam też yy, te Color Tattoo kilka, bo ja je traktuję jako baza. Carmex, rozświetlacz w płynie z N Y Xa, rozświetlacz w płynie z Revlonu. Więcej nic ciekawego tutaj nie ma. I na dole, moi drodzy kochani, jest tak, jest rolka ręczników papierowych i reszta podkładów. I tutaj mam podkłady, które od czasu do czasu sobie wyjmuję w zależności od pory roku i od chęci, ochoty, jakby, jakbym chciała coś sobie zmienić. Auć. Tu już mam gąbeczkę. I na przykład, co tu mamy? Podkład z Maka, który teraz jest Pro Longwear, to jest ten yy, wodoodporny, który jest na razie dla mnie za jasny, więc czeka sobie na jesień. Podobno jest bardzo podobny do tego z Makeup Atelier Paris. Zobaczymy. Yy, make podkład z Essence Stay All Day, bo jakoś tak byłam ostatnio jego ciekawa i wiecie co, ładnie wygląda na buzi, jak za takie pieniądze naprawdę i długo się trzyma. Tu mam zapasowy korektor, yy, ten Liquid Camouflage z Catrice w kolorze zero dwadzieścia i tam chyba jeszcze mam ten ciemniejszy z Glamoflage też. To jest już akurat kolor Medium Light, więc ja sobie je czasami mieszam. Tu jakieś z A A Makeup Lumi, z Sorai, które będę testować. Tu jest ten Dermacolor, tu jest ten krem B B z y, doktor G, ten Bright Plus.
Z L'Oreala, z Golden Rose. Tutaj mam płyn do dezynfekcji i płyn do mycia pędzli tak na szybko i dlatego tam też są te ręczniki papierowe między innymi. Podkład z Revlonu. I podkład taki adaptujący się do skóry z Bell, który też będę testować. Co tu mamy jeszcze? Stay Matte z Rimmela, on mi się jakoś tak średnio sprawdza, muszę go oddać komuś. I podkład z Kiko, który raz jest fajny, raz niefajny. To jest taki love-hate relationship, że tak brzydko powiem. Aha, i podkład senny, który jest bardzo długotrwały, ale po recenzjach na YouTubie myślałam, że kurczę, nałożę go i będzie wielkie wow, a tu się okazuje, że to krycie wcale nie jest takie mega mocne. Trzeba go budować, przynajmniej jeżeli chodzi o moje odczucie i moją skórę, bo to wiadomo, u każdego jest inaczej. No i to w sumie wszystko, co posiadam. Tak, i to już na tyle dzisiaj. Jeżeli byście chciały recenzję jakichś produktów, czy tam cieni, czy czegokolwiek, co dzisiaj widziałyście, to dajcie znać. Ja myślę, że tego mam rozsądnie jak na kogoś, kto zaczął nagrywać filmy, to raz, a dwa, kogoś, kto się pasjonuje makijażem. I jeżeli mi coś nie pasuje, to ja to posyłam w świat, do koleżanek, także nic się tu nie marnuje, a poza tym kolorowe kosmetyki są po to, żeby je używać, a nie zużywać. Tak więc no, tym pozytywnym akcentem się z wami dzisiaj żegnam. Mam nadzieję, że się podobało i do następnego. Pa!